Słuchaj, no to ja ci tego nie przybliżę. Chodziłaś na kurs nauki jazdy, jeździłaś na LC? No.
Ale to jest ciężko. Zapchaj teraz.
I zapchalik, i zapchalik.
Nie da się. Dobra, zobaczymy.
No. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale ludzie w waszym wieku nie umieją tym samochodem jeździć i w ogóle nie umieją ruszyć nawet.
A jak jest wsteczny w tym aucie?
Mam kilka takich filmików nagranych.
Masz gaz.
<laughs> A weź, opuść szybę, opuść szybę, tu tam się naciska taki przycisk. O, będzie teraz słychać jeszcze live.
Jaki przycisk mamy?
Bo mi kurwa doliczą do parkingu, zapłaciłem 51,50, no jedziemy, no.
No to gdzie? To?
Nie, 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 żartowałem. Z tą szybą żartowałem. <laughs>
Marek, to nie jest śmieszne.
Ale co, przecież ja nic nie zrobiłem, ja tylko.
Ale wsteczny przecież tutaj jest gałka, na której się pisze.
Jedźmy przez ten trawnik w chuj. Jedziemy, wrzucaj jedynkę, jedziemy.
Jedź!
Nie jadę tym samochodem.
Jedziemy bez niego!
Dlaczego, ale jeszcze cofnij tam do końca.
Okej.
Teraz tutaj. Siasia, Siasia, co się stało?
Thank you very much.
Jak w ogóle? Jak gała?
To by było na tyle.
Jak gała?
Co to jest w ogóle? Tutaj nie wiem, to może to naoliwić trzeba.
To jest duży fiut, no to nie miałeś do czynienia?
<laughs> Z polonezem owszem.
Zapraszam do Poloneza.
Dziękuję.
<laughs> Tam,
<laughs> Do Fiata. <laughs>
Do fiuta wsiadać. Jedziemy.
No ale...
Lecimy na Szczecin.